Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zaćmienie zaćmieniem, nów nowiem. Piłam melisę, ale wkurzał mnie jej smak, tak bym to określiła. Bardzo szybkie czytanie dla Was, co ta osoba do mnie czuje i czy chce się ze mną skontaktować. Grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy i proszę. Proszę bardzo. Nie wiem, co Wy tam macie, jakie paterny, ale lecimy. Raz, dwa, trzy, wybieracie. Ok. I uwaga, grupa numer jeden, co ta osoba do Was czuje? Uuu, uuu. Na razie to się bije z myślami na Wasz temat. Nie wiem, co tu się zadziało. A. Ale ta karta mi podpowiada, że mogliście się zachować po prostu jak Copperfield i Houdini, nie? W jednym. Cyk, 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 jestem, pyk, nie ma mnie. Dziękuję, do widzenia. Bo tu są rozdzielone dwie osoby. Ktoś pff, poszedł w inną stronę. Nie wiem, czy tutaj nie doszło do jakiejś walki e, między wami, konfliktu mm, zakończonego wymianą kilku ciepłych zdań, jak to się mówi. E, przy czym bym powiedziała, że ta osoba to tak raczej ma same czarne myśli na temat tego, tak jakbyście komuś dokopali. To jest też karta, która lubi symbolizować osoby narcystyczne, chociaż szczerze mówiąc ja w tym tarocie tak tego nie czytam. Ta osoba jest na razie pogrążona w czarnych myślach, opuszczona, zostawiona. Podejrzewam, że trochę na skutek własnych błędów. Hmm, może być. Okej, dobra, a teraz tak. Ona, ona się musi uzdrowić też. Wy jej jakoś załatwiliście uzdrowienie, wbrew pozorom. Dobra, i zobaczymy teraz, czy ma zamiar się z wami skontaktować. Tak. I, yy, yy, tak, jak, jakaś argumentacja słowna, jakaś walka na słowa może między wami była. Yy, nie wiem, bo to są czytania ogólne, ale generalnie ktoś powiedział stop. Ktoś powiedział stop, ktoś powiedział dość i ktoś sobie poszedł na inną górkę. Yy, lodową zresztą. W każdym razie ta osoba ma zamiar teraz to rozmra- rozmrażać, nie? Co tu zrobić? Knuje, kombinuje. Bo chciałaby mieć z wami em, na powrót ten kontakt, na powrót y, tę wymianę słowną.
Jeżeli jest <clears throat> między wami komunikacja, to jest szybka, bardzo lotna. Szybka, lotna, spontaniczna. Na pewno ta osoba martwi się waszą komunikacją, waszym kontaktem. Jeśli, jeśli macie kontakt, to nie wiem, czy nie było jakichś spięć. Jeśli nie macie kontaktu, to być może na skutek jakiegoś spięcia. E, uważam, że ta osoba mogła się do tego przyczynić. Czy myśli o tym, żeby się z wami skontaktować? Tak, zdecydowanie ten pomysł płonie w jej głowie. Także czekajcie, aż dojrzeje. Czekajcie, aż dojrzeje. Mogło też tę osobę ponieść to, że ona bardzo lubi zwyciężać w takich przepychankach słownych i mogła polecieć, jak to się mówi, moc za daleko, nie? I zniknęliście. Abracadabra, czary i magia, pyk, nie ma mnie misiu. <laughs> Albo misia. Mogło tak być. Ale to nic, no spokojnie. Jeżeli ta osoba wam zniknęła, to się nie przejmujcie. Nie gońcie za nią, bo ona się sama pojawi. Nie ma sensu. Wszystko w swoim czasie. Buziaczki, jeśli wam się podobało, lajki, subskrypcje, wiecie, o co chodzi. Dobra, dwójki. Co ta osoba o was myśli? <laughs> Że wy to w ogóle macie wszystko, nie wiadomo, czy wy w ogóle czegokolwiek potrzebujecie, że jesteście bardzo mądrzy. Wy jesteście bardzo mądrzy, jesteście rodzajem w ogóle uzdrowiciela. To jest niesamowite. To jest dopiero. Hmm? No. Tacy szamani, tacy szeptunki, szeptuchy, ziołolecznictwo. Jakaś ogromna mądrość. W tej grupie będą wszyscy psychoterapeuci, psychologowie. Leczyliście tą osobę, czy co tam się stało? <laughs> Bo was tak widzi, nie? W ogóle wy to wszystko macie i na miejscu, i jesteście czystą mądrością. Także tak, no, na piedestale, na piedestale stoicie u tej osoby. Patrzymy dalej. No, uff, czy się skontaktuje? Ta osoba będzie chciała budować z wami od dziewiątki pentakli do dziesiątki. Czyli żeby mogła zaistnieć dziesiątka, to po prostu jest potrzebna druga osoba. Ta wasza osoba widzi się jak najbardziej w tej roli.
Przybyłem, kochanie. Przybyłam, możemy coś budować trwałego, jakiś trwały związek. No proszę. No proszę. Ty, ja, dom, dzieci, pies. Rozumiesz? Mm. Mm. Będzie wesela? Czy tylko zamieszkacie na razie razem? No ale tu się coś mówi, tu się coś dzieje, nie? Mm, jeśli do tej pory mm, nie mieliście poczucia stabilizacji od tej osoby, to dostaniecie. E, nie powinnam tego mówić, bo tu niby chodzi tylko o kontakt, nie? Czy ta osoba chce się z wami skontaktować. Ta osoba nie dość, że się chce z wami skontaktować, to ona chce być w stałym kontakcie z wami. Zdecydowanie. Jej to dobrze robi. Jej to zdecydowanie dobrze robi. No ale wy jesteście pełni mocy. Takiej magicznej. No to co ma jej dobrze nie robić, nie? I w jaki sposób wy jesteście w stanie naświetlić jej pewne sprawy? Nie wiem, czy wyście się jakoś wiedzą dzielili, czy, mm, czy czymś takim. Jeśli jesteście z, ym, na ten moment singlami i nie jesteście w kontakcie z tą osobą, to ona się martwi, czy jej nie odfruniecie. To na pewno. No i dobrze. No i dobrze. Niech się martwi, czy nie odfruniecie. Na pewno ceni wasz intelekt, praktyczność, zaradność, zorganizowanie. No tak was widzi. Widzi was jako osobę, z którą by chciała współtworzyć to. Yy, że tak powiem, życiowa szansa, nie? <laughs> Jesteście życiową szansą. Skontaktuję się. Fajnie o was myśli. Dobra, to były dwójki. No i trójki. W imię Ojca i Syna <laughs> trójki, bo moje trójki to są w ogóle hardkory, nie? Moje trójki to jest po prostu, ja powinnam mówić trójki X X X. Ten film był taki kiedyś i tam taki był jakiś ekstremalny gościu. To, to są moje trójki. Dobra, co ta osoba do was czuje? Co ona czuje? A, a na dwoje babka wróżyła, bo teraz tak, albo chce was przepraszać za coś i trochę tak e, otworzyć szansę, mm, otworzyć serce, serce, serce.
Ale no, ja chciałam zbliżyć to akurat ta dobra ostrość, nie? Po co my płacimy tyle za te telefony? Wy coś kumacie tutaj? Serce. Zobaczcie, skąd tutaj te promienie idą. Serca jemu. Tej osobie waszej, panowie, to może być dziewucha. Mhm. No w każdym, w każdym razie, w każdym razie, mm, z pewnością, yy, dobra, ja wam coś powiem. Jeżeli była między wami jakaś, mm, jakieś spięcie, to ta osoba zdaje sobie sprawę, że mogliście polecieć po bandzie. Że mogliście polecieć po bandzie i mogliście dużo mocniej, jakby bardziej, yy, może tak, nie być tak oszczędni w słowach, a mimo wszystko wyhamowaliście. To jest po pierwsze. Bo tu jest jakiś element łaski, łaskawości dla tej osoby z waszej strony. Co poniekąd, no, zdecydowanie jest przez tą osobę dobrze odbierane, tak? Je, I dlatego możecie się spodziewać przeprosin, jeśli to jest wasza historia. Jeśli to nie jest wasza historia, to ta osoba mm, może chcieć się z wami umówić na kawkę. To jest pierwsze. To jeszcze nie jest takie mocne zaangażowanie emocjonalne, ale no, jak to się mówi, pierwsze pierwiosnki tu wykwitają. Jakaś kawka, jakaś randka, jakieś pierwsze uczucie. Delikatne. Jeszcze niedojrzałe, tak? No zależy, na ile wy się znacie. Dobra, ale czy chcę się z tobą skontaktować? No jak chcę zaprosić na kawę, no to o tak, o tak. Ale to jest gówniarskie. To jest trochę gówniarskie, bo tutaj są same pazie, nie? Czyli to jest takie... Dobra, yy, sprawdźmy, zobaczmy, czy to by w ogóle jakoś tam hulało. Yy, pohulać chcę, pohulać chcę.
Ja ją zaproszę, ona się będzie dobrze bawić, a tu się bawi dwoje dzieci, nie? To nie jest takie stricte, że od razu małżeństwo, mm, zaproszenie do związku, zaproszenie do stałego partnerstwa. Nie, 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 nie. Tu jest jeszcze dużo pod wpływem emocji, chwili, czasu, um, kaprysu, zachcianki, zachciewajki. A natomiast wy się możecie wbrew pozorom całkiem fajnie razem bawić. <laughs> Bo i jest uczucie, i jest, i jest ten ogień. No, taka dobra zabawa dwójki, dwójki bachorków, nie? Dwójki dzieciaków, czyli wasze wewnętrzne dziecko i tej osoby wewnętrzne dziecko może się całkiem fajnie bawić. Co tutaj jest jeszcze ciekawego? No, kontakt będzie, kawunia będzie, ale to jest jakieś takie, dajcie mi te karty, to jest jakieś takie, oj, wes-, wesołe, miłe, lekkie, przyjemne, no dobra, ale ta osoba też o was myśli, że wy tak chcecie wesoło, miło, lekko, przyjemnie, więc ta osoba tak, tak postara się z wami skontaktować, nie? Żeby było tak, jak wy chcecie, według niej oczywiście. <laughs> Dobra. <laughs> Wysprzedani jesteście, pójdziecie na, na drugi brzeg, na drugi brzeg. Ta osoba z wami popłynie. Po to będziecie płynąć, po dziesiątkę kielichów. Dobra, no i co trójki? No co, wszyscy się kontaktują. Jedynki, jedynki tylko tam dały popalić chyba komuś, bo <laughs> on ma, on ma teraz ciężki czas. Ta osoba, o którą pytają jedynki, to ma teraz ciężki czas. Pozostałe grupy w porządku. Widzę, że chyba już powoli ten nów przechodzi i rozpoczyna się. Wszyscy wszystko przemyśleli i rozpoczynają kontaktowanie się, bo we wszystkich trzech grupach będzie kontakt. No i fajnie. Dobra, no to się tam kontaktujcie, życie sobie układajcie. Jakby ktoś się tam hajtał, to ja poproszę, nie? Zaproszenie na wesele. Ja nie jestem, wiecie, wymagającym gościem. Prezent zrobię, pić nie piję, trochę potańczę i w zasadzie tak myślę o dwunastej to już macie mnie z głowy, nie? <laughs> Żartuję oczywiście. Niech wam się wiedzie, niech wam się darzy jak najlepiej. Słuchajcie, W sumie fajne czytanie wyszło, nie? E, wszystko jest w zasadzie na tak. E, więc e, wszystkiego dobrego. Jeśli się Wam podobało, to poproszę lajki, subskrypcje. E, I mam nadzieję, że co? Do zobaczenia w następnym nagraniu i następnym filmie. Buziaki dla Was. Mua!